Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot. Zapraszam na czytanie, co jest przed nami ukryte. Czytanie na dzisiejszą pełnię Księżyca w znaku Panny. Kochani, pełnia krwawego Księżyca, czternastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. E, z czasówką w opisie filmu dla każdego znaku zodiaku. Zaczynamy od barana, kończymy na rybach. Pamiętajcie o włączeniu subskrypcji i dzwoneczka, aby być na bieżąco z każdym czytaniem. Nie zapomnijcie też o pozostawieniu łapki w górę i komentarza pod filmem. E, zaczynamy i sprawdzamy, co dla każdego znaku zodiaku na nadchodzącą energię pełni. Co dla każdego znaku zodiaku. Pełnia. Strasznie się odwracają karty, a szczególnie jedna karta koła fortuny się odwraca cały czas, kochani. No więc wynika to, że będzie zmiana. Zmiana powinna być korzystna, ale o sto osiemdziesiąt stopni nam się, kochani, energie jakieś tutaj odwracają. Moi drodzy. <clears throat> Będzie jakaś totalna zmiana, totalna metamorfoza. Ale jakoś w ogóle coś, coś to nie bardzo, kochani, jest, bo się co chwilę odwracają te karty. Pełnia. Mhm. Dobrze, moi drodzy, wobec tego yy, tak, mamy. Co mamy ukryte przed barankami? Dwójka buław. Dwójeczka buław, kochani, w ukryciu przed barankami. I okej. Okay. Drogie barany, przed wami, przed wami ukryta jest możliwość Czyjegoś niezdecydowania. Ktoś, kto powinien, ktoś jest na rozdrożu, ukrywa, że jest na, na rozdrożu i nie wie, jaką podjąć decyzję. Jest niezdecydowany, czy wybrać jeden kierunek, czy drugi, czy iść jedną drogą, czy drugą, czy iść na te studia, na ten kierunek studiów, czy na taki, czy wybrać tą pracę, czy tą pracę, czy na przykład pracę, a działalność, czy wybrać tą relację, tą osobę, czy tą. Nie wiem, jeśli mamy wybór osoby na przykład do pracy, do współpracy, to jest takie samo rozdroże. To jest tak, że ktoś nie wie, co ma robić, albo po prostu nie chce podejmować żadnej decyzji. Na razie. Może być też w ukryciu, że ktoś, kochani, nie chce podejmować żadnych zobowiązań. Tak jakby ktoś chciał przeżyć ten najbliższy czas w bardzo neutralny sposób. <clears throat> Więc jeżeli czekacie na czyjąś decyzję, no to kochani, ta decyzja może nie zapaść. Czyli ktoś może pozostawić sprawę bez podjętej decyzji, czy dotyczy relacji, czy dotyczy spraw zawodowych, czy biznesowych, czy jakichkolwiek innych spraw rodzinnych, no to kochani, ktoś tutaj nie chce podejmować zobowiązań. Nie chce wziąć na siebie jakiegoś zobowiązania być może. To może być ukrywane. Kochani, ktoś może ukrywać, że czeka. To jest czyjeś wyczekiwanie. Nie wiem, czy na lepszy czas, czy na sposobność, czy ktoś czeka na ruch kogoś innego, czy na przykład na, wuj, na wasz ruch. <clears throat> To jest coś, co pozostaje tylko w myślach u kogoś i to jest tak, jakby osoba no, nie zamierzała podejmować wyboru, dokonywać decyzji. To mogłoby mieć, moi drodzy, też związek z jakąś nieruchomością na przykład. Więc jeżeli czekacie na jakąś decyzję odnośnie nieruchomości jakiejkolwiek osoby, no to tutaj ktoś naprawdę nie wie, co ma po prostu zrobić tak naprawdę. Ktoś ma dylemat z podjęciem ważnej decyzji. Może tak być, że jeżeli <clears throat> macie relację lub związek, to ktoś może ukrywać, że czuje się dosyć niepewnie, nie czuje jakiejś stabilizacji, nie ma stabilizacji, tak jakby osoba nie miała wsparcia, oparcia, albo była po prostu niepewna drugiej osoby. Ktoś ukrywa brak pewności co do w ogóle drugiej osoby.
Być może ktoś ma w ukryciu fakt, że są pewne sprzeczności, pojawiły się jakieś sprzeczności albo wątpliwości, albo ktoś zaczął, zaczął dostrzegać lub po prostu dostrzegł duże różnice, różnice na przykład charakterów, czy jakiekolwiek różnice pomiędzy no, wami jakimś jeszcze, tak? I jest tutaj niepewność, obawa, <clears throat> obawa przede wszystkim przed zaangażowaniem w coś, albo z kimś, w relację, albo, kochani, w jakąś inną istotną decyzję życiową. No, jest też prawdopodobieństwo, że ktoś ukrywa po prostu partnerstwo, że ma partnerka, partnera, partnerka, partnera i mogłaby osoba, moi drodzy, ukrywać, że no ma związek z sukcesami, relację pełną sukcesów i no i tak nie chce ktoś za bardzo powiedzieć, że być może nie jest wolny. No jest też taka możliwość. Co jest ukryte przed bykami? <clears throat> Co jest ukryte przed byczkami? Przed bykami jest ukryte dziewięć buław. dziewięć buław. Moi drodzy, no tutaj ktoś ukrywa, że wziął na siebie za dużo. Albo sytuacja może w rodzinie, może w domu, może w relacji, w związku, a może po prostu w pracy. Jest tutaj w ukryciu osoba, która wzięła na siebie za dużo obowiązków, za dużo odpowiedzialności, może za dużo mm, zobowiązań i teraz to ciąży. Tutaj ktoś już nie daje rady. No ktoś ukrywa, że jest już tak ciężko, że po prostu, moi kochani, nie daje rady dosłownie. Może być też pokazana w ukryciu, pokazane w ukryciu wycofanie, rezygnacja. Być może ktoś wycofuje się z relacji lub ze związku, albo ktoś wycofuje się z jakiejś współpracy, rezygnuje, ale jeszcze nie przedstawił oficjalnie swojego stanowiska, no chyba że w ogóle nie zamierza powiedzieć. No, zwłaszcza z, na przykład w relacjach, w związkach, tak? Osoba może nie zamierzać powiedzieć, że wycofuje się z relacji, wycofuje się z tego związku.
No tu jest przede wszystkim um, ukrywana um, ucieczka z jakiejś trudnej sytuacji, może nawet z jakiegoś miejsca. Albo ktoś, moi kochani, czuje się zranieni po prostu, zraniony i, i unika. Więc jeżeli ktoś Was unika, unika kontaktu, unika spotkań, no to by oznaczało, że to unikanie spowodowane może być tym, że osoba czuje się przez Was zraniona. No, zraniona, skrzywdzona, czy to słowem, czy w inny sposób. Ale taka sytuacja też może mieć, moje drogie <clears throat> byki, miejsce. I może po prostu ktoś ukrywa, że albo jakiś, jakaś sytuacja kogoś przerasta, może jest coś zbyt trudnym wyzwaniem, może wy dla kogoś stanowicie wyzwanie trudne do pokonania, do... To jest tak jakby kogoś albo coś przerosło, albo ktoś po prostu ewidentnie ma niechęć do czegoś. Niechęć do stawienia czoła jakiejś nowej sytuacji też może tutaj być. Moi drodzy, tutaj osoba mocno ukrywa, że jest samotna, że odczuwa samotność, że ma poczucie osamotnienia. Może osoba ukrywa, że jest w jakiejś izolacji też. Jest podejrzliwa, czujna i nie ma zaufania. I to też jest w ukryciu. W ukryciu. Uf, ja nie wiem, po jakiemu ja dzisiaj mówię. E, bliźnięta. Co jest ukryte przed bliźniętami? Mm, as buław. Przed bliźniętami w ukryciu jest as buław. Bliźniaki, przed Wami ukryta jest, no, nowa sytuacja. E, moi drodzy, może ktoś ukrywać, że pojawiła się komuś nowa relacja, nowy związek, nowa miłość, nowe uczucie. E, może ktoś ukrywać, że właściwie ukierunkował swoje działania i nie zamierza zmierzać, bo, zmieniać, bo uważa, że wybrał jakiś, obrał jakiś kierunek i on jest właściwy według tej osoby. Może być tutaj ukrywana nowa inicjatywa, właśnie nowy, ważny związek, może być tutaj nowy biznes, nowy interes, początek jakiegoś działania, który jest w ukryciu. Moi drodzy, może ktoś ukrywać, że pojawiła się dla kogoś nowa szansa na relacje, na uczucia, na związek albo na pracę, na biznes też, na jakąś konkretną pracę. Na nową pracę. Tu może ktoś ukrywać, że ma nową pracę. Mhm. Albo jest propozycja nowej pracy, jest oferta nowej pracy. E, może osoba ukrywać, że bardzo pragnie coś zmienić, bardzo pragnie dokonania zmian w swoim życiu, w życiu otoczenia, może i w waszym życiu. Ktoś tu chce, kochani, zmian. Ktoś odkrył w sobie taką potrzebę wprowadzenia zmian do swojego życia, a wynika to najprawdopodobniej z niezadowolenia i z poczucia, że chce się coś zmienić w swoim dotychczasowym życiu. Po prostu coś tutaj komuś nie odpowiada, nie pasuje.
<clears throat> A że, moi drodzy, a że tutaj pojawia się coś nowego, nowe uczucie, nowa relacja, nowy związek, nie wiem, nowa praca, nowa oferta, nowy biznes, jakaś nowa obiecująca znajomość, no to ktoś to bierze jako dobrą okazję, dobrą szansę, tak? Na zmianę. Dobrą szansę na zmianę. I może się to oczywiście wiązać z podjęciem ryzyka, ze zdobyciem jakichś nowych, cennych doświadczeń. No ale kochani, jest tu ukrywana jakaś aktywność. Może być w ukryciu jakaś iskra, która, wiecie, albo iskra zapalna, że gdzieś jest jakiś konflikt, który gdzieś się tli, że jest jakaś sprzeczność, ale z drugiej strony tutaj może być właśnie no, ukrywana ta iskra pomiędzy kimś. No, że coś tu się zaczyna pomiędzy kimś tlić i to płonie jasnym, żywym ogniem, moi kochani. Mhm. Co w takim razie jest ukryte przed raczkami? Przed rakami ukryty jest głupiec. Tu mamy kartę głupca. Moi drodzy, przed Wami ukryty jest albo nowy początek, czyjś, ktoś zaczyna na nowo, albo w ogóle, kochani, ktoś wchodzi w coś nowego. To może być nowa przygoda, nowy romans, nowy flirt, nowa praca, nowa branża, nowa dziedzina. Zupełnie w czymś, w czym, wiecie, ktoś zupełnie jeszcze nie, nie stawiał pierwszego kroku nigdy w życiu, zamierza zaryzykować i postawić pierwszy krok. Może ktoś ukrywać przeprowadzkę w nowe miejsce, ewentualnie jakąś radykalną zmianę swojej działalności, tak jak właśnie wspomniałam, radykalną zmianę pracy, działalności. No ktoś mógłby też ukrywać, że wykonuje albo chce wykonywać pracę free, freelancera na przykład, tak? Czyli mamy takiego wolnego <laughs> człowieka. Moi drodzy, no to jest też taka możliwość. Jeżeli to dotyczy waszego dziecka, no to mógłby, mogłoby dziecko ukrywać, że jakąś pierwszą pracę rozpoczyna, że gdzieś tutaj coś zaczyna, ale na razie ma w ukryciu, może przed rodzicami. E, moi drodzy, może być w ukryciu ciąża czyjaś. Może być w ukryciu ciąża. Może też ukrywać, że komuś, słuchajcie, przebaczył, czyli jakieś stare żale odeszły w niepamięć, zeruje się ta sytuacja, zostało coś całkowicie wybaczone, jest to w ukryciu, że ktoś komuś wybaczył, ale skrywa to mocno w sobie póki co. No i tutaj może być ukrywana właśnie taka ta łatwa komunikacja, flirt, romans, jakieś niezobowiązujące spotkania, znajomości, chęć spotykania się z drugą osobą.
Moi drodzy, no ktoś ukrywa swoją wolność, swoją niezależność, może po prostu pokazuje się jako osoba wolna, a wcale nie jest wolna, jeśli na przykład jest z wami. Może być tak, że ktoś ukrywa, że albo nie ma uczuć do drugiej osoby, albo nie chce być z tą osobą, tak, że yy, tak jakby osoba chciała żyć bez tej drugiej osoby, więc... Ale to jakby samo przez się mówi, że jeżeli ktoś ukrywa romans, flirt, no to znaczy, że nie chce z obecną osobą być, bo szuka sobie przygód gdzie indziej. Ale czasem jest tak, że ktoś oczywiście chce mieć coś stałego, ale pomimo tego szuka przygód. No może być taka sytuacja tutaj w ukryciu u kogoś też. Moi drodzy, co wobec tego ukryte jest przed, przed kim? Przed lwami. A przed lwami ukryta piątka mieczy. Przed lwami jest ukryta piątka mieczy i ktoś, kochani, ukrywa konflikt albo fakt, że coś komuś nie powiodło się, nie udało się, że może przegrał, może odniósł jakąś porażkę albo stratę. No ktoś tutaj się nie przyznaje do porażki lub do straty. No ewentualnie wziął ktoś udział w konflikcie lub po prostu skonfliktował się i obróciło się to na niekorzyść tej osoby. Ale moi drodzy, piątka mieczy mówi często o, mm, o niepowodzeniu. Ewentualnie może osoba ukrywać swoją chciwość. Może osoba ukrywać, że jest trudnym, że zamierza być trudnym przeciwnikiem, albo że się nie zgadza z czymś, z waszym zdaniem, nie wiem, na przykład, czy z jakąś decyzją. Też może ktoś ukrywać, że nie zgadza się z czyjąś decyzją. I mm, słuchajcie, no, może osoba ukrywać, że tak naprawdę nie ma uczuć w stosunku do konkretnej osoby, że tak naprawdę kieruje się własnym interesem.
Niezbyt interesuje się czyimiś odczuciami i interesuje tą osobę tylko zwycięstwo. Jest być może ktoś, kto plotkuje, obgaduje, oczernia. No i tu jest w ukryciu czyjeś obgadywanie, czyjeś plotkowanie, czyjeś oczernianie. No dosłownie. Mógłby ktoś ukrywać, że spowodował nieporozumienie lub kłótnię, a wy nie posądzacie tej osoby albo nie wiecie, że to ta osoba sprowadziła jakąś kłótnię, spowodowała nie, nieporozumienie. To tak jakby w ukryciu było zachowanie tej osoby, która jest nieszczere, niezgodne z etyką, podstępne, bezprawne, bezprawne też lub po prostu zdradliwe. Moi kochani, ktoś mógł wam złożyć jakąś fałszywą obietnicę, fałszywą deklarację. Być może osoba ukrywa, że nie zamierza angażować się w coś, co jest podejrzane. Może nie mówi wam o tym, że jest to podejrzane, ale nie zamierza się zaangażować w coś, brać w czymś udziału, co uważa za podejrzanie. Podejrzane lub po prostu niepewne, wątpliwe. Mhm. Może osoba też ukrywać swoje rozczarowanie po prostu. Tutaj może być ukryta jakaś nieuczciwa walka o wyższe stanowisko. Ewentualnie ktoś ukrywa, że no nie udały się jakieś negocjacje finansowe, handlowe. Może być też ukryta strata pracy, słuchajcie, utrata pracy. Przede wszystkim powinniście wiedzieć, że możecie mieć w ukryciu nieuczciwą konkurencję. Mhm. Ktoś, kto przystępował do jakiegoś egzaminu, mógł tego egzaminu nie zdać lub nie zaliczyć, ale nie macie o tym informacji. Może nie wiecie prawdy, jest ukrywane przed wami, że ta osoba na przykład nie zdała jakiegoś ważnego egzaminu. Co by mogło oznaczać, wiecie, jeżeli ktoś brał udział w jakiejś rekrutacji i nie przeszedł jakiejś rekrutacji, nie przeszedł jakiegoś etapu, nie wiem, może jakieś testy kwalifikacyjne albo inne, były po prostu niezaliczone, to może to być w ukryciu, no być może zostało to załatwione lub, wiecie, w inny sposób załatwione, a faktycznie osoba nie zdała, tak, tego, aczkolwiek No nie zostało to, yy, zostało to ukryte, tak? No, no są różne sytuacje. No, równie dobrze ktoś na przykład mógł nie zdać egzaminu na prawo jazdy, ale postanowił komuś na przykład zapłacić ktoś, kto przyjął korzyść, tak? Materialną i po prostu kupił ktoś to prawo jazdy finalnie. O, to są tak, takiego rodzaju sytuacje. No, nie wiem, czy takie sytuacje się zdarzają teraz, yy, ale to są takie na przykład sytuacje, tak? Czy to niezdanym jakimś egzaminem, czy jakaś, wiecie, rekrutacja, której ktoś nie powinien przejść, nie powinien dostać tego stanowiska. No, a, no ale to jest w ukryciu, tak? Że komuś się nie udało, że ktoś był gorszy, na przykład ktoś był lepszy, a stanowisko dostała osoba, która tak naprawdę nie powinna go dostać. O, to jest na tej zasadzie, nie? I mogłaby być ta sytuacja w ukryciu. Co mamy następne? Następną mamy mm, pannę, co jest ukryte